Pamiętam to, jakby to było wczoraj. Było sobotnie popołudnie, a ja siedziałem w domowym biurze zmęczony rutyną, która zdawała się nigdy nie kończyć. Właśnie wróciłem z kolejnego dnia pracy, siedząc w biurze i radząc sobie z uczuciem, że działam na autopilocie i codziennie robię to samo. Nie była niezadowolona ze swojego życia, ale czuła, że musi wydarzyć się coś więcej. Wiedziałem, że jest bardziej obiecująca przyszłość, ale brakowało mi czegoś, co pozwoliłoby mi zrobić kolejny krok. Tego popołudnia postanowiłam odpocząć od swoich obowiązków i jak zawsze poszłam poszukać czegoś, co mogłoby mnie zainspirować. Pod wpływem impulsu otworzyłem komputer i zacząłem szukać filmów o świetnych przedsiębiorcach. Właśnie wtedy natrafiłem na wywiad z Jackiem Ma, założycielem Alibaba. Opowiadał o wzlotach i upadkach swojego życia i nagle jedno z jego zdań uderzyło mnie jak błyskawica. Bogacić się jako pracownik jest możliwy. Musisz tylko zrozumieć właściwe zasady i przestrzegać ich z dyscypliną. Te słowa nie chciały opuścić mojej głowy. Byłem sceptyczny, jak większość ludzi, którzy żyją według konwencjonalnego trybu pracy, ale coś we mnie mówiło, że to przesłanie ma większe znaczenie niż sobie wyobrażałem. Najciekawsze jest to, że nie mówił o rzuceniu pracy ani zastosowaniu magicznej formuły. Mówił o tym, jak wykorzystać pracę, zawód, który już masz, jako odskocznię do rozwoju i osiągnięcia czegoś znacznie większego. Jak sam powiedział, sekret polega na tym, aby uczyć się na podstawie tego, co już robisz i wykorzystywać to, aby otworzyć drzwi na przyszłość. I właśnie to chcę wam dzisiaj pokazać. Jeśli myślisz, że nic nie może się dla ciebie zmienić, bądź pewien, byłem w tym samym miejscu. Jeśli jednak tak jak ja będziesz kierować się właściwymi zasadami, gwarantuję, że twoje życie może potoczyć się zupełnie w innym kierunku. Droga do dobrobytu jest w twoim zasięgu. Powiem ci, jak podążać za tą zmianą i tak jak ja możesz osiągnąć nieoczekiwany sukces, nawet bez zmiany zawodu. I pamiętaj, aby bezpieczniej podążać tą ścieżką i zachować motywację, zasubskrybuj nasz kanał. W ten sposób dowiesz się więcej o tym, jak poprawić swoją relację z pieniędzmi i wzmocnić swoje finansowe nastawienie. Pierwszy krok w kierunku osiągnięcia stabilności finansowej to wypracowanie nawyku oszczędzania. Ta praktyka odróżnia tych, którzy osiągają wielkie osiągnięcia, od tych, którzy zawsze mają kłopoty. Jack Ma, jedno z największych nazwisk w dziedzinie przedsiębiorczości, podkreśla, że regularne oszczędzanie jest niezbędne do budowania bogactwa w miarę upływu czasu. Uczy nas, że nawet zaczynając od małych rzeczy, ważne jest, aby być konsekwentnym.
Odłóż część swoich dochodów, niezależnie od tego jak małą, i inwestuj strategicznie. Pamiętaj, że niewielkie oszczędności dokonywane regularnie mogą znacząco wzrosnąć dzięki sile odsetek składanych. Nie ma znaczenia, czy zaczniesz od oszczędzania 10, 50 czy 500 dolarów miesięcznie, tak naprawdę różnicę robi utrzymanie tego nawyku w działaniu. Z biegiem czasu zdasz sobie sprawę, że możliwe jest zwiększanie wartości i czerpanie korzyści ze swoich wysiłków. Jak powiedział Jack Ma, oszczędzanie wymaga dyscypliny, ale wolność wymaga także dyscypliny. Konsekwencja i wytrwałość to podstawa długoterminowego sukcesu finansowego. Kiedy wcześnie przyjmiesz nawyk oszczędzania, zasiewasz ziarno, które umożliwi ci budowanie bogactwa i bezpieczniejsze osiąganie celów finansowych w przyszłości. Wydawanie mniej niż zarabiasz to podstawowa, ale skuteczna zasada budowania stabilności finansowej. Zasada ta, której broni Jack Ma, może być punktem zwrotnym pomiędzy życiem w długach a wejściem na drogę do bogactwa. Sekret polega na cięciu małych, niepotrzebnych wydatków. Wydawanie tu i tam zbędnych rzeczy może wydawać się nieszkodliwe, ale na dłuższą metę kwoty te sumują się do więcej niż sobie wyobrażasz. Dlatego istotne jest przyjęcie nastawienia kontroli i umiaru. Unikaj konsumpcji pod wpływem impulsu, nadawaj priorytet najważniejszym i kieruj swoje pieniądze na inwestycje, które naprawdę przynoszą zwrot. Utrzymanie tego nawyku nie tylko pomaga oszczędzać, ale także daje swobodę radzenia sobie z nieoczekiwanymi sytuacjami, takimi jak sytuacje awaryjne i wykorzystywania szans, które mogą się pojawić. Tworzy to solidną podstawę do osiągnięcia niezależności finansowej i toruje drogę do konsekwentnego inwestowania w swoje cele. Jak uczy Jack Ma, życie z umiarem nie polega na deprywacji, ale raczej na dokonywaniu mądrych wyborów za zarobione pieniądze. Kontrolując swoje wydatki i nadając priorytet temu, co naprawdę ważne, będziesz bliżej zmiany swojej rzeczywistości finansowej. Czy zacząłeś oszczędzać część swoich pieniędzy, nawet jeśli są to niewielkie kwoty? Jak możesz zacząć stosować się do tego nawyku bardziej konsekwentnie, aby zabezpieczyć swoją przyszłość finansową? Zostań ze mną do końca, bo oprócz tego, że Jack Ma dostarczy złoto, ujawnię też niesamowity bonus, który może przyspieszyć Twoje kroki w kierunku dobrobytu finansowego. Jeśli chcesz zrozumieć, jak zastosować tę koncepcję w swoim życiu, po prostu wejdź na link w pierwszym przypiętym komentarzu, gdzie mamy ekskluzywne treści, które pomogą Ci wzbogacić się w ciągu zaledwie 6 miesięcy. Dokładnie to słyszałeś. Idź tam, ponieważ mamy kilka jednostek. Przejdźmy do drugiej wskazówki. Drugie. Wydawaj mniej niż zarabiasz. Wydawanie mniej niż zarabiasz to podstawowa, ale skuteczna zasada budowania stabilności finansowej. Zasada ta, której broni Jack Ma, może być punktem zwrotnym pomiędzy życiem w długach a wejściem na drogę do bogactwa.
Sekret polega na cięciu małych, niepotrzebnych wydatków. Wydawanie tu i tam zbędnych rzeczy może wydawać się nieszkodliwe, ale na dłuższą metę kwoty te sumują się do więcej, niż sobie wyobrażasz. Dlatego istotne jest przyjęcie nastawienia kontroli i umiaru. Unikaj konsumpcji pod wpływem impulsu, nadawaj priorytet najważniejszym i kieruj swoje pieniądze na inwestycje, które naprawdę przynoszą zwrot. Utrzymanie tego nawyku nie tylko pomaga oszczędzać, ale także daje swobodę radzenia sobie z nieoczekiwanymi sytuacjami, takimi jak sytuacje awaryjne, i wykorzystywania szans, które mogą się pojawić. Tworzy to solidną podstawę do osiągnięcia niezależności finansowej i toruje drogę do konsekwentnego inwestowania w swoje cele. Jak uczy Jack Ma, życie z umiarem nie polega na deprywacji, ale raczej na dokonywaniu mądrych wyborów za zarobione pieniądze. Kontrolując swoje wydatki i nadając priorytet temu, co naprawdę ważne, będziesz bliżej zmiany swojej rzeczywistości finansowej. Czy wydajesz więcej, niż powinieneś na niepotrzebne rzeczy? Jakich prostych zmian możesz dokonać w swoim codziennym życiu, aby zacząć żyć w granicach swoich możliwości? Trzeci. Jeśli nie możesz kupić czegoś dwa razy za gotówkę, nie kupuj tego. Jeśli nie możesz kupić czegoś dwa razy za gotówkę, po prostu tego nie kupuj. Jest to jedna z najważniejszych zasad dla osób pragnących zachować dobrą kondycję finansową. Koncepcja jest dość prosta. Jeśli nie masz pieniędzy, aby zapłacić za jakiś przedmiot, a nadal masz go dość, aby kupić go ponownie, lepiej poczekać. Na przykład, jeśli zaoszczędziłeś 20 tysięcy dolarów, nie wysilaj się, aby kupić samochód za 30 tysięcy dolarów. To wpędzi cię w długi i skomplikuje twoją sytuację finansową. Jeśli za to, co masz, możesz kupić motocykl za 5 tysięcy dolarów, jest to bardziej zrównoważony i realny wybór. Sekret polega na tym, aby żyć w granicach swoich możliwości. Jeśli nie możesz zapłacić za coś dwa razy posiadanymi pieniędzmi, oznacza to, że przekraczasz swoje limity. Kupowanie pod wpływem impulsu i bez planowania może skutkować zadłużeniem i ostatecznie zmniejszyć twoje szanse na osiągnięcie celów finansowych. Przestrzegając tej zasady, zaczniesz podejmować mądrzejsze i bardziej odpowiedzialne decyzje, zapewniając, że twoja kondycja finansowa nie będzie zagrożona w przyszłości. Czy kiedykolwiek w przeszłości kupiłeś coś, na co nie było cię stać? Czego nauczyłeś się z tego doświadczenia i jak możesz od teraz zastosować tę zasadę w swoim życiu? Czwarty. Trzymaj się z daleka od negatywnych ludzi. W życiu spotkasz lepszych od siebie w wielu obszarach i jest to całkowicie normalne. Obserwowanie kogoś, kto wyróżnia się na tle innych, może być świetną okazją do nauki. Jednak Jack Ma uważa, że aby osiągnąć wolność finansową, należy zdystansować się od ludzi, którzy niosą ze sobą tylko negatywną energię.
Otaczanie się ludźmi z nastawieniem na rozwój pomoże Ci wejść na solidniejszą i pozytywną ścieżkę. Ważne jest, aby zdawać sobie sprawę, że na swojej drodze możesz spotkać ludzi, którzy stale narzekają lub porównują się z innymi. Ci przyjaciele, którzy żyją w kręgu negatywizmu, rywalizując o to, kto może się najbardziej pochwalić, mogą w rezultacie wyczerpać Twoją energię. Negatywność to potężna siła, która może odwrócić Twoją uwagę i zmniejszyć motywację, dlatego ważne jest, aby unikać tego typu towarzystwa. Natomiast ludzie skupieni na sukcesie i rozwoju to ci, którzy mają pozytywne nastawienie zorientowane na naukę. Nie skupiają się na trudnościach, ale stale szukają sposobów na pokonanie wyzwań. Ten typ mentalności jest niezbędny każdemu, kto chce osiągnąć swoje cele finansowe i osobiste. Otaczanie się tymi ludźmi pomaga wchłonąć tę energię i zastosować ją we własnym życiu. Prawda jest taka, że w dużej mierze jesteś średnią 5 osób, z którymi spędzasz najwięcej czasu. Dlatego mądry wybór firm jest decyzją strategiczną zapewniającą sukces. Kiedy otaczasz się ludźmi, którzy dążą do zwycięstwa, wzmocni to twój sposób myślenia, dzięki czemu będziesz silniejszy i lepiej przygotowany na pokonanie każdej przeszkody. Pamiętaj, jak mawia Jack Ma. Otaczanie się zwycięzcami czyni cię zwycięzcą. Kiedy masz szansę uczyć się od ludzi, którzy są zgodni z twoimi celami osiągnięcia sukcesu, stajesz się bardziej świadomy własnych możliwości i wzmacniasz swoją determinację. Te relacje sprawiają, że chcesz osiągnąć więcej i być lepszym. Mentalność tych, którzy dążą do zwycięstwa, nie ogranicza się do aspektu finansowego. Polega na rozwoju osobistym, ciągłym uczeniu się i pokonywaniu przeszkód. Tworząc krąg społeczny podzielający te wartości, będziesz lepiej przygotowany na radzenie sobie z wyzwaniami i dostrzeganie szans tam, gdzie inni widzą trudności. Wreszcie, wybierając ludzi, którymi się otaczasz, pamiętaj, że tworzysz wokół siebie środowisko, które może sprzyjać lub szkodzić twojemu sukcesowi. Oddalając się od negatywnych ludzi i otaczając się zwycięzcami, tworzysz sieć wsparcia, która poprowadzi cię do osiągnięcia twoich celów. Otaczanie się osobami z nastawieniem na rozwój to jeden z najskuteczniejszych sposobów na zmianę swojego życia i osiągnięcie wolności finansowej. Czy otaczasz się ludźmi, którzy zachęcają cię do rozwoju, czy ludźmi, którzy ciągną cię w dół? Jak możesz zmienić swoje relacje, aby być bliżej ludzi, którzy podzielają to samo nastawienie na sukces? Piąty. Naucz się inwestować i zakładaj własny biznes. Nauka inwestowania i zakładanie własnego biznesu to podstawowe kroki dla każdego, kto chce osiągnąć wolność finansową. Jack Ma zawsze podkreśla znaczenie ciągłego kształcenia i ciągłego uczenia się.
Uważa, że zanim w cokolwiek zainwestujesz, ważne jest, aby głęboko zrozumieć, co robisz. Im lepiej jesteś poinformowany, tym lepiej będziesz przygotowany na dokonywanie mądrych wyborów finansowych i unikanie niepotrzebnego ryzyka. Dlatego tak istotne jest poszukiwanie wiedzy z zakresu finansów, biznesu i ekonomii. Czytanie książek, oglądanie filmów edukacyjnych i śledzenie ekspertów branżowych to świetne sposoby, aby być na bieżąco. Edukacja finansowa nie jest czymś, czego uczysz się od razu, ale z biegiem czasu. Inwestując, miej cierpliwość i patrz długoterminowo. Zamiast działać pod wpływem impulsu, zawsze staraj się dokładnie przeanalizować każdą okazję przed podjęciem jakiejkolwiek decyzji. Kiedy zrozumiesz podstawowe zasady działania pieniędzy, łatwiej będzie dokonywać wyborów, które naprawdę przynoszą pozytywne rezultaty. Co więcej, strategiczne inwestowanie pomaga uniknąć błędów i maksymalizować zyski w przyszłości. Przejmując kontrolę nad swoimi pieniędzmi, zaczynasz tworzyć solidną ścieżkę do swojego sukcesu finansowego, zapewniając, że każde działanie będzie miało realny wpływ na Twój rozwój. Kolejnym ważnym krokiem jest założenie własnej firmy. To jeden z najskuteczniejszych sposobów na przejęcie kontroli nad swoją przyszłością finansową. Prowadząc własną firmę, masz swobodę podejmowania decyzji, wyboru godzin pracy i pracy nad projektami, które cię motywują. Kontrola nad swoim czasem i wyborami to jedna z największych zalet bycia przedsiębiorcą. Chociaż nie jest to łatwa droga, przy poświęceniu i dyscyplinie osiągnięcie sukcesu jest całkowicie możliwe. Pamiętaj, że jeśli już cechuje cię zaangażowanie i odpowiedzialność, pracując dla kogoś innego, możesz zastosować te same cechy we własnym biznesie. Wiele nawyków i umiejętności, które rozwiniesz w swojej obecnej pracy, możesz przenieść na prowadzenie firmy. Najważniejsze to uwierzyć, że się da i zacząć działać. Jack Ma przypomina nam, życie jest za krótkie, aby nienawidzić poniedziałków. Żyj pełnią życia każdego dnia i szukaj satysfakcji w tym, co robisz. Jeśli nie jesteś zadowolony z tego, co robisz, może nadszedł czas, aby poszukać czegoś, co naprawdę cię ekscytuje. Założenie własnego biznesu nie tylko daje szansę na dobrobyt finansowy, ale także daje możliwość pracy z tym, co kochasz. Inwestuj w swoją wiedzę, szkolenia i co najważniejsze we własny biznes. Kiedy inwestujesz w coś, w co wierzysz, wkładasz energię w coś, co cię inspiruje, sukces jest naturalną konsekwencją. Przejmując kontrolę nad swoim życiem finansowym i pracując nad tym, co cię naprawdę motywuje, będziesz bliżej zbudowania pomyślnej przyszłości zgodnej ze swoimi marzeniami. Czy zastanawiałeś się kiedyś nad inwestycją w swoją finansową przyszłość, a nawet o założeniu własnego biznesu? Co powstrzymuje cię przed zrobieniem pierwszego kroku w tym kierunku i co możesz zrobić już teraz, aby lepiej przygotować się na tę zmianę? Przejście do wolności finansowej zaczyna się od prostych, ale skutecznych działań.
Jack Ma uczy nas, że aby osiągnąć stabilność i bogactwo, konieczne jest wytworzenie nawyków, które pozwolą nam kontrolować nasze pieniądze i nasze wybory. Pierwszym krokiem jest wyrobienie w sobie nawyku oszczędzania. Nawet jeśli na początku kwoty są małe, konsekwencja w czasie może mieć duże znaczenie. Kluczem jest zacząć, choćby od drobnej rzeczy, i uczynić to priorytetem każdego miesiąca. Ponadto fundamentalna jest zasada wydawania mniej niż się zarabia. Często tym, co powstrzymuje ludzi przed rozwojem finansowym, są niepotrzebne wydatki. Jeśli zobowiążesz się do życia w granicach swoich możliwości i odetniesz to, co zbędne, będziesz mógł skierować więcej zasobów na to, co naprawdę ważne, takie jak inwestycje i wzmocnienie swojej kondycji finansowej. Kontrolowanie wydatków to istotny krok w kierunku uniknięcia długów i zbudowania solidnej przyszłości. Kolejną ważną lekcją od Jacka Ma jest pomysł, aby nie kupować czegoś, jeśli nie możesz zapłacić dwa razy gotówką. To prosta, ale bardzo skuteczna zasada, dzięki której unikniesz długów i będziesz żyć na miarę swoich realnych możliwości. Stosując tę zasadę, możesz zacząć podejmować bardziej odpowiedzialne decyzje finansowe, co stwarza bezpieczną podstawę do osiągnięcia swoich celów bez ciężaru zadłużenia. Środowisko, w którym żyjesz, również ma ogromny wpływ na twój sukces. Otaczanie się negatywnymi ludźmi może pozbawić cię energii i marzeń. Dlatego ważne jest, aby odejść od tych, którzy tylko narzekają i szukać towarzystwa ludzi o pozytywnym nastawieniu, nastawionych na naukę i rozwój. Otaczając się ludźmi, którzy dążą do sukcesu, w naturalny sposób wzmocnisz swój sposób myślenia i będziesz bardziej zmotywowany do osiągania swoich celów. Oprócz zadbania o swoją mentalność, decydujące kroki to inwestycja w edukację finansową i założenie własnego biznesu. Jack Ma zawsze podkreśla znaczenie uczenia się przed inwestycją i dotyczy to każdej dziedziny. Kiedy wiesz, gdzie lokujesz swoje pieniądze, możesz podejmować mądrzejsze decyzje. A założenie własnego biznesu to jeden z najpotężniejszych sposobów na przejęcie kontroli nad swoją przyszłością finansową, stworzenie wolności i możliwości pracy nad tym, co cię naprawdę motywuje. Na koniec pamiętaj, że droga do wolności finansowej nie następuje z dnia na dzień. Konsekwentne przestrzeganie tych zasad wymaga cierpliwości, wytrwałości i dyscypliny. Zacznij od małych działań, takich jak oszczędzanie i wydawanie bardziej świadomie, i stopniowo buduj fundamenty pomyślnej przyszłości. Stosując tę strategię, nie tylko będziesz tworzyć bogactwo, ale także zyskasz silny sposób myślenia, zdolny stawić czoła każdemu wyzwaniu. Sukces finansowy jest w Twoim zasięgu. Wystarczy postawić pierwsze kroki i podążać za nimi z determinacją. Jeśli jesteś gotowy, aby postawić pierwsze kroki w kierunku wolności finansowej i kontynuować naukę stosowania tych wskazówek w swoim życiu, zasubskrybuj nasz kanał już teraz.
Tutaj znajdziesz więcej tego typu treści, które pomogą Ci podejmować mądrzejsze decyzje finansowe i pewnie osiągać swoje cele. Nie przegap okazji, aby głębiej zagłębić się w to, co naprawdę ma znaczenie dla Twojej kondycji finansowej i przyszłości. Subskrybując, gwarantujesz, że będziesz uważnie śledzić wszystkie treści, które przygotowaliśmy, aby pomóc Ci w tym życiu. I pamiętaj, droga do sukcesu zaczyna się od wiedzy, a my jesteśmy tutaj, aby towarzyszyć Ci na każdym kroku, zawsze dostarczając nowe strategie i praktyczne wskazówki, które pomogą Ci rozwijać się finansowo. Dziękuję bardzo za dostrzeżenie tego momentu i zaangażowanie się w zmianę swojego życia finansowego. Jesteśmy w tym razem. Subskrybuj, włącz powiadomienia, aby nie przegapić żadnego filmu i udostępnij tę treść osobom, które również mogą skorzystać z tych wskazówek. Idźmy do przodu w stronę wolności finansowej.